Kiedy Pan Bóg widzi, że Jego lud sercem daleko jest od Niego, albo powoli odsuwa się od Niego, os, os, osuwa się, odpływa od Niego, posyła proroka albo jakiegoś posłańca, żeby swoich słuchac, słuchaczy, żeby swój lud nieco wstrząsnąć i zadać im to fundamentalne pytanie. Zdecydujcie raz jeszcze, komu chcecie służyć. Czy chcecie być przy mnie? Czy chcecie służyć komuś innemu, czemuś innemu? Pamiętam, jak byłem w nowicjacie tutaj kilka lat temu, ojciec Aleksander Koza przyjeżdżał do nas, żeby nas uczyć życia konsekrowanego, na czym ono polega, i często powtarzał, że my, zakonnicy, tak hurtem oddajemy się Panu Bogu, w ślubach deklarujemy całym sercem, całą duszą życie dla Niego i nawet nie orientujemy się, kiedy w detalach wycofujemy się, w małych mikrodecyzjach nie wybieramy Jego, wybieramy, mówiąc tak dosadnie, grzech. Osuwamy się i co jakiś czas dobrze jest usłyszeć to pytanie: wybierz na nowo, zdecyduj na nowo, opowiedz się na nowo za mną. Dlatego spowiedź, dlatego na każdej mszy świętej uderzenie się w pierś, dlatego codzienny rachunek sumienia albo co kilkudniowy. Ważne jest, żeby sercem powracać do tego wyboru pierwotnego. Pociesza jakoś postawa uczniów, którzy właśnie tak żyli. Piotr tu jest mistrzem powracania do Chrystusa, wybierania Go na nowo. Nas to doświadczenie powrotu może męczyć i myślę męczy często, ale Boga, Boga to nie męczy. Bóg się cieszy z każdego naszego na nowo powiedzianego Mu: wybieram Cię, chcę Ciebie, idę za Tobą, raz jeszcze wyruszam w drogę. W tym pytaniu Boga do nas jest jakaś wielka wolność, ta perspektywa, że możesz zdecydować inaczej. Oczywiście Bóg cały czeka, cały jest miłością i chce, żebyśmy wybrali Jego, ale to jest bardzo realny wybór. I o tym wyborze też słyszymy dzisiaj w Ewangelii. Pan Jezus w całej swojej miłości pyta też dwunastu, czy wy, czy i wy chcecie odejść. Mieli taką opcję, mieli taką możliwość. To jest bardzo ciekawe, nie wiem, na ile śledzicie tą Ewangelię według świętego Jana, szósty rozdział, zdaje się to już jest piąta, co najmniej piąta niedziela, podczas której czytamy kolejny epizod tego, tej wielkiej mowy, tego wielkiego dialogu Pana Jezusa. I wiecie, do tej pory w tej scenie wyodrębniały się dwie grupy. Ci, którzy Jezusa przyjmowali, Jego uczniowie, i ci, którzy Go nie przyjmowali, którzy Go odrzucali, nazywani byli tłumem, Żydami, faryzeuszami. Więc był taki podział do tej pory, ale dzisiaj Pan Jezus patrzy na swoich uczniów i widzi, że w tej grupie również rysuje się podział. Że są ci w tej grupie, którzy Go wybierają, i są ci, którzy Go opuszczają.
Mowa Jezusa, trudne słowa Jezusa sprawiają, że część uczniów odchodzi. Te słowa Jezusa stają się jakąś barierą, która nie pozwala części uczniom przyjść do Jezusa. To jest paradoksalne. Słowa Jezusa stają się murem dla jednych, żeby do Niego przyjść, ale dla innych, którzy Mu ufają, którzy przy Chrystusie zostają, którzy decydują się właśnie wybrać Go po raz kolejny, pomimo trudnych słów, te słowa stają się duchem i życiem. Jakoś najmocniej to zdanie dzisiaj we mnie wybrzmiało w tej Ewangelii. Jezus mówi, że moje słowa są duchem i są życiem. Duchem, czyli wprowadzają nas w komunię z Bogiem, który jest duchem. Duchem, czyli nas ym, wprowadzają w tajemnice, które niosą. One jakoś w międzyczasie znikają. Ym, Ojciec Joachim Badeni u schyłku swojego życia zastanawiał się, jak to zrobić, żeby tak się modlić, tak traktować teksty, słowa najróżniejsze, żeby one nas z Bogiem jednoczyły, a żeby nie były murem między nami a Bogiem. On miał też w sobie wielką wdzięczność za to, że już tracił wzrok i tracił słuch na stare lata, bo mówi, że już mu nic nie przeszkadza w byciu z Bogiem, już nie potrzebuje też żadnych tekstów, aby go niosły do Boga. To był już człowiek, który ostatnie lata życia przeżył w prostej obecności, w kontemplacji Boga, ale mówił, właśnie wierzył w wielką siłę takiej prostej, bezpośredniej modlitwy i przestrzegał przed y, takim formalizmem, który się może wkraść w naszą modlitwę. Kiedy traktujemy ją formalnie, ona staje się barierą. Nawet jeżeli to jest modlitwa, nawet jeżeli to są teksty pobożne, one mogą stać się barierą w naszym przychodzeniu do Boga. Ojciec Joachim mówił, że jest wiele pięknych modlitw, teksty mszy świętej niosą w sobie wielkie piękno. Mówił, że szczególnie psalmy to są takie bardzo poetyckie, głębokie teksty, ale mówił, że to są tylko teksty, które często stają między nami a Bogiem. I ojciec Joachim mówi, że między nami a Bogiem nie powinno być żadnego tekstu, tylko synostwo. Tylko synostwo, między nami a Nim tylko synostwo. Mówił też, że takie formalne zwracanie się do Boga Ojca nie jest grzechem, ale co najmniej nieuprzejmością. Bóg chce, abyśmy bardzo jakoś bezpośrednio w takim duchu dziecięctwa się do Niego zwracali.
Słowa Jezusa są duchem i życiem, to znaczy niosą nam życie, powinny nieść nam życie, doświadczenie życia, czyli nie tylko jakieś informacje o Nim, ale Jego samego. Na końcu słów jakoś powinna zapadać w naszym sercu cisza i to, co one niosą, czyli samego Boga. Przypomina mi się ta sytuacja w synagodze, tym razem nie w Kafarnaum, tak jak dzisiaj, tylko w Nazarecie. Pamiętacie, Jezus wyszedł w synagodzie w, Naza- w synagodze w, Naza- w Nazarecie, rozwinął zwój, przeczytał księgę proroka Izajasza, przeczytał jakiś tekst z Pisma Świętego, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, zwinął tą księgę i usiadł, a oczy wszystkich były w nim utkwione. Tak jakby te słowa poniosły słuchaczy do Chrystusa, do życia, jakby nie zatrzymały się uszy, oczy słuchaczy na tekście, ale On pozwolił im zrozumieć, kim jest Chrystus, ten, który jest życiem. Oczywiście byli i tacy wtedy w synagodze i w Nazarecie, i w Kafarnaum, i są i tacy dzisiaj, którzy usłyszeli takie słowa z Izajasza i zaczęli kombinować, jak on może, te słowa stały się barierą, jak on może przypisywać te słowa sobie. Zaczynali właśnie jakoś żonglować tymi słowami. Stawały się murem w zobaczeniu, kim jest Chrystus. Jesteśmy powołani do głębokiej komunii z Bogiem. Komunii, która ostatecznie nie ma w sobie słów, jest miłosnym przebywaniem. W Bogu żyjemy, poruszamy się i jesteśmy. Wszystkie nasze celebracje, pobożności, liturgia, pacierze są po to, żeby nas zanieść do Boga, żebyśmy żyli w Nim. Panie, chcemy dzisiaj na nowo, radykalnie wybrać Ciebie, opowiedzieć się za Tobą. Chcemy Cię hurtem wybrać. Wiemy, że my zaraz w detalach znowu będziemy wybierać inne rzeczy, ale dzisiaj wybieramy Ciebie cali. Pociągnij nas do siebie. Spraw, aby te wszystkie słowa, które jeszcze dzisiaj przed nami, aby one nas do Ciebie zaniosły, aby nam dały doświadczenie komunii z Tobą, aby nam przyniosły życie. Amen.